Dramat na drodze krajowej numer dziesięć w miejscowości Lubaszcz, między Nakłem nad Notecią a Piłą. W poniedziałkowe popołudnie doszło tam do potwornego zderzenia samochodu osobowego z autem dostawczym. Siła uderzenia była tak ogromna, że osobówka natychmiast stanęła w ogniu. Płomienie błyskawicznie objęły cały pojazd, nie dając podróżującym żadnych szans na ucieczkę. Dwóch pasażerów spłonęło na miejscu, a kierowca samochodu dostawczego został ciężko ranny i trafił pod opiekę ratowników medycznych. Na miejscu błyskawicznie pojawiły się wszystkie służby: strażacy, policja, pogotowie ratunkowe i lotnicze pogotowie ratunkowe. Strażacy walczyli z płomieniami przez długie minuty, dogaszając wrak, który był kompletnie zniszczony. Droga krajowa została natychmiast zablokowana, a ruch przekierowano objazdem przez Olszewkę. Na miejscu pracuje prokurator i policyjni technicy, którzy ustalają, co dokładnie doprowadziło do tragedii. Według wstępnych ustaleń, jeden z pojazdów mógł zjechać na przeciwległy pas ruchu. Dla dwóch osób podróżujących samochodem osobowym nie było żadnych szans, zginęli na miejscu w potwornych okolicznościach. Policja apeluje o ostrożność i przypomina, że sekundy nieuwagi na drodze mogą kosztować życie.